Jakiś chodry darczyńca przyszedł, rzucił ci całą garść.
No. Niech sobie weźmie, niech sobie weźmie sam te pieniądze.
A to są jakieś inne, tak?
A, no.
Ty, to są jakieś, jakieś stare w ogóle numizmaty, słuchaj.
Nie wiem, co to jest.
Fenigi? No fenigi, fenigi dostałeś.
Nie wiem.
Szczodry darczyńca, garść miedziaków, prześmiewcze komentarze i trochę hipokryzji, czyli właściwie nic nowego. Zestawmy dwie sytuacje i dwie różne postawy Jacka w odniesieniu do tak zwanych miedziaków.
Często ci takie numizmaty przynoszą?
Pewnie.
Po prostu traktują tutaj troszeczkę ten twój kubeczek jak śmietnik.
Słuchaj,
Bardzo śmiałe stwierdzenie, panie Jacku. Myślę, że nikt z nas pieniędzy nie wyrzuca. Bez znaczenia, czy są one ważne, czy nie. Czy miedziak, czy papierowy. Jest to wciąż pieniądz.
tureckie pieniądze. Dwa są, jak dwa euro wyglądają i euro.
Aha.
I przeważnie rzucają takie. Niektórzy. I wiesz.
No to w sumie garść miedziaków to pewnie ze dwadzieścia eurocentów jest, nie?
<laughs>
Albo i to nie.
Co?
No. No nie, ze dwadzieścia jest, nie mów, nie gadaj.
No, około trzydziestu centów. Więcej na pewno nie ma.
I jeszcze jedzenie dostałeś od tego samego gościa.
Tak.
No jest się z czego pośmiać. Z kubeczka śmietnik, w dłoni Irokeza trzydzieści centów, a i jedzenie irokez dostał takie, którego nie zje. Biednemu zawsze wiatr w oczy. Właściwie sam pan gest miał całkiem podobny. Do kubeczka Irokeza nie wrzucił pan wiele więcej.
Dobra.
Cały czas coś robię tutaj. O. Zobaczmy, co ja tutaj, co ja tutaj mam, słuchaj.
Co ty tam robisz? Co ty tam robisz?
Będę pierwszy do tej nowej skrzyneczki, proszę. Tomku. O!
Nawet nie trafiłeś. Jeszcze rozwalisz. <laughs> Dziękuję.
I tu rodzi się pytanie, czy sam pan ten kubeczek traktował jak śmietnik? A może jak śmietnik potraktował pan darowany dla Wicki portfel, w który wrzucał pan miedziaki?
Gabi Gab, dostałam nową pracę, mogę portfel na dobry początek? No dobra, dawaj.
O, to ujęłaś nas tym komentarzem. To jasne, jasne, oczywiście, że tak.
Gabi Gab, gratulujemy.
I życzymy ci, żeby... Poczekaj, coś do niego wrzucimy.
Był pełny.
Coś do niego wrzucimy. Niedużo, bo niedużo mamy, ale coś się znajdzie.
A czy ty jesteś w Polsce w ogóle? Bo jak
Nie no, to euro wrzucimy, jeżeli mamy euro w ogóle. Akurat wróciliśmy z podróży, to może jakieś euro jest.
Wicka ujęła pana Jacka komentarzem. Jakie ma znaczenie, gdzie jest Wicka? Pan Jacek nie rozdrabnia się na złotówki. Jak ma gest, to tylko w euro. Król się bawi, złotem płaci.
Proszę. Znajdź tutaj euro.
Daj wszystko.
Proszę.
Całość.
Proszę.
Bo jeszcze nie spłaciłeś swojego długu do końca.
A to może być, w sensie cent może być.
Oddasz w naturze.
Cent może być.
Ej, wiesz, że za przekleństwo dwadzieścia siedem złotych nie spłaciłeś?
dwadzieścia siedem złotych?
No.
Proszę. Może być cztery dychy.
Pan Jacek to ma gest. Proszę, cztery dychy dla Liwki, reszty nie trzeba. A dla Wicki nie ma euro, ale cent się znalazł. Nikomu niepotrzebny, więc w myśl pana zasady do śmietnika. A jak powiemy, że na szczęście, to wygląda to zupełnie inaczej. Przecież to cent od J T O, a nie od szarego przechodnia. Sam pan Jacek miał go w dłoni, a i starannie wyczyścił.
Posłuchaj, wrzucimy ci jednego centa. I to, i to jest jeden cent europejski. Wrzucimy ci jednego centa, centa na rozkosz, ale ponieważ pieniądze, monety są źródłem bakterii, więc ja teraz pójdę do łazienki, wymyję tę jednocentówkę, ją wydezynfekuję i tutaj na oczach widzów wrzucę do tego portfelika i tak ci go wyślę. I to będzie jednocentówka na szczęście od J T O.
A jakby szczęścia było mało, to znajdzie się jeszcze parę niepotrzebnych miedziaków, które zawsze można wrzucić do śmietnika.
Ale no nie pytaj się mnie, czy możesz powiedzieć. No możesz powiedzieć.
Ja bym wrzuciła, wiesz co jeszcze?
No.
Z innego kraju pieniążek z dziurką.
A masz?
No.
Dobra, to będę miał dwa pieniążki. To dostaniesz jeden.
Dostaniesz kilka pieniążków z różnych krajów.
Dobrze.
Patrz. Z Polski. Z różnych krajów dostaniesz. Czekaj. Z jakiego to jest kraju?
Moim zdaniem to jest Jordania.
Jordan, tak.
To jest Jordania.
Słuchaj, dostajesz pieniążek z Jordanii. Włóż do portfela. Tylko na oczach.
Ale muszę go umyć i wydezynfekować.
A. Dostajesz pieniążek.
Musimy podziękować Liwia i to jest...
Poczekaj, ja, ja coś poczekaj, przepraszam, ale poczekaj.
Mhm.
Z królową Elżbietą, gdzie już takich nie ma. Bo królowej Elżbiety już nie ma z nami na tym świecie. Więc to wyjątkowy. Dostajesz pieniążek z dziurką.
I to jest też Jordania. Jordan.
Dostajesz pieniążek z Norwegii. Dostajesz centa.
Ale mamy centa.
dwadzieścia centów.
Europejskiego mamy centa jednego. Mi się wydaje, że wystarczy.
No to i jeden grosik.
I jeden grosik. Czyli masz tak, jeden cent, jeden grosz i potem jest pieniążek z Jordanii z dziurką, pieniążek z Jordanii taki, taki, taki dziwny. I nie wiem co jeszcze, bo tu Liwka mówiła z królową Anglii i z Norwegii. Czyli w sumie
A to z królową Anglii nie mamy więcej takich, więc dałam ci od serca.
Sześć sztuk. Idę to wymyć, wydezynfekować i przyjdę tylko.
Liwka dała od serca, a teraz tylko pan Jacek wymyje, wydezynfekuje, aby nikt nie zarzucił panu obrotu brudną walutą i można oficjalnie wrzucić miedziaki do śmietnika.
Czy ma magnes J T O, a później Just In niech napisze, czy ma magnes J T O, bo zapytałam, kto mówił pieniążki.
No, ja nawet myślałem o tym, że no nie powinno się mówić pieniążki, no ale w tym przypadku, kiedy mówimy o monetach takich drobnych, to chyba możemy powiedzieć pieniążki. Nie wiem, pieniądze, monety.
Nie mam, mag- nie mam magnesu, to w takim razie Gorica, Gorica, od razu cię zapisuję.
Monetki. Dwa. I kto, kto z tym portfel dostał? Yy, przypomnisz mi?
Gabi Gab.
Gabi, Gabi Gab, posłuchaj, Gabi Gab, sześć monet, żeby nie powiedzieć pieniążków, które są umyte, wydezynfekowane, jeszcze raz umyte i jeszcze raz wydezynfekowane.
Jeszcze ci mogę dać na Circle K ten żeton do mycia samochodu.
Nie, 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 to już myślę, że wystarczy. Wystarczy. O, wkładamy tutaj komisyjnie, proszę bardzo.
A nie, tu pokaż, przed widzami to pokaż, a nie na kolanach.
Ach, no tak, przed widzami. Masz rację. O, tu mamy, tu mamy portfel i tu mamy tak, jedna moneta, druga moneta, trzecia moneta, czwarta moneta i mały cent i grosik. W sumie sześć. Zamykamy, zamykamy. Proszę bardzo. Miałaś, Liwka, świetny pomysł. Gabi Gab, żeby ci się tam dobrze to wszystko roz, rozmnożyło.
I żeby było jasne, nie widzę nic złego w takim upominku dla widza. Dostrzegam małą sprzeczność w tym, co pan mówi i w tym, co sam pan robi. Bo jak pamiętamy, odcinek ten zaczęliśmy od tego zdania.
Jakiś chodry darczyńca przyszedł, rzucił ci całą garść.
No. Niech sobie weźmie, niech sobie weźmie sam te pieniądze.
A to są jakieś inne, tak?
A, no.
Ty, to są jakieś, jakieś stare w ogóle numizmaty, słuchaj.
Nie wiem, co to jest.
Fenigi? No fenigi, fenigi dostałeś.
Nie wiem.
Często ci takie numizmaty przynoszą?
Pewnie.
Po prostu traktują tutaj troszeczkę ten twój kubeczek jak śmietnik.
Słuchaj,
No to niezły śmietnik pan zrobił z darowanego dla Witki portfela. A wy co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.